Pokój, dobro. Przed nami kolejny odcinek naszej słodko-gorzkiej serii. Witam Was wszystkich. I od razu chcę powiedzieć, że zaczynamy dzisiaj trudny temat. I tu nie będę jakoś na początku jakoś starał się go łagodzić. Trudny temat w takim sensie potrzebny, ale trudny, bo nam się źle mówi o takich rzeczach jak nawrócenie, jak pokuta. I wolelibyśmy może bardziej słyszeć o tym, że Pan Bóg nas kocha, jacy to jesteśmy wspaniali, obdarzeni Jego miłością, ale też w naszej duchowości są takie rzeczy, jak potrzeba nawrócenia, jak potrzeba zerwania z grzechem. Więc dzisiaj troszkę będzie o tym. Trzy takie zwroty, od których chciałbym rozpocząć, które związane są ze średniowieczem i które w zasadzie określały tę samą rzeczywistość. Te zwroty to nawrócenie, to porzucenie świata albo czynienie pokuty. I one, tak jak mówiłem, w zasadzie oznaczały to samo, oznaczały przemianę, oznaczały wejście na drogę nawrócenia. To był jakiś radykalny, radykalny wybór, choćby ten zwrot właśnie, że trzeba porzucić świat, nam tutaj dużo, dużo mówi. To często wiązało się po prostu z wstąpieniem do klasztoru, z zamknięciem się w jakimś takim opactwie, które znajdowało się daleko od miasta. I tam całe życie poświęcone było modlitwie, pracy, szukaniu Pana Boga. I więc był jakiś taki element pewnego podziału, pewnego takiego odseparowania się. Jest zły świat, który jest grzeszny, w którym są pokusy, więc ja, chcąc nawracać się, chcąc jakoś być człowiekiem świętym, powinienem zostawić ten świat, odciąć się od niego i schować się w jakimś takim bezpiecznym miejscu, w którym byłbym wolny od pokus tego świata. Franciszek, kiedy teraz przejdziemy do niego, to trzeba powiedzieć, że on też używa tych zwrotów. On mówi o nawróceniu, mówi o czynieniu pokuty, mówi o porzuceniu świata. Sam kiedy mówi o swojej historii, to mówi: porzuciłem świat. Wtedy i wtedy, w danym momencie, kiedy Bóg wkroczył w moje życie, porzuciłem świat. Nie czekałem, kiedy poznałem Boga, ale od razu porzuciłem świat. Ale Chociaż Franciszek mówi o tym, używa tych samych pojęć, to tutaj możemy znaleźć pewne elementy, które są zupełnie inne i są, wydaje mi się, bardzo takie ciekawe. I mimo, że mówimy o średniowieczu, mimo, że mówimy o takich wartościach, takich ideach, które mogą się wydawać jakieś takie bardzo niemodne i przestarzałe nawet w duchowości, to widzimy, jak nawet po takim czasie one ciągle mogą być dla nas aktualne i inspirujące. Dlaczego? Co jest ciekawego u Franciszka? Co jest nowością? Nowością jest to, że Franciszek porzuca świat, ale pozostaje w świecie. To znaczy, on fizycznie nie odgradza się od tego świata. On nie idzie gdzieś na pustynię, nie zamurowuje się, nie zamyka się w jakimś klasztorze otoczonym kilkumetrowym murem, po to, aby tam, daleko od ludzi, od otoczenia, być odciętym od wszystkich pokus i tam oddawać się kontemplacji i szukania Pana Boga. Nie. Franciszek nie ucieka, nie staje się pustelnikiem. On porzuca mentalność świata. On nie utożsamia się z tym, co jest złe w świecie, co jest przeciwne Panu Bogu. Przeżywa moment, kiedy radykalny, kiedy on wybiera bardzo stanowczo Pana Boga i nie chce mieć już nic wspólnego z tym, co było złe też w jego życiu, ale równocześnie Franciszek pozostaje w świecie, pozostaje między ludźmi, jest wśród ludzi, jest blisko nich. Nie gardzi nimi, nie odseparowuje się od nich. Dlaczego? Dlatego, że ten świat czeka na niego. Dlatego, że on jest potrzebny temu światu. Że przesłanie, które on ma teraz, już ten przemieniony Franciszek, że on musi iść z tym przesłaniem do świata. Że ten świat czeka, aby tak jak Franciszek usłyszeć dobrą nowinę, usłyszeć o Bogu, aby też przemienić swoje życie. Dlatego nie mogę tego świata zostawić i uciec się. Uciec i schować się gdzieś daleko od niego. Jest takie piękne miejsce związane z obecnością Franciszka. Jeden z takich eremów, w których się on zatrzymywał na modlitwie na jakiś czas, który odwiedzał. I to miejsce zawsze na mnie robi wrażenie, kiedy wracam choćby do fotografii. To jest takie miejsce, które znajduje się w Dolinie Rieti, wysoko położone w górze, taka malutka miejscowość Sacro Speco di Narni. I tam Franciszek miał w zwyczaju czasem przebywać, zatrzymywać się i modlić się. I to miejsce jest tak skonstruowane, że kiedy tam patrzymy na na kapliczkę, na kościół, na te zabudowania małego klasztorku, które tam są, to one nie są ułożone, tak jak to często bywa w takich zakonnych konstrukcjach, budowlach, w taki sposób, że tworzą taki zamknięty kwadrat zwany wirydarzem z takim kwadratem wolnym w środku, że ta przestrzeń jest otoczona z czterech stron, ale to miejsce jest w taki sposób zagospodarowane, że zajęte są, zabudowane są trzy ściany tego kwadratu. Czwarta część jest wolna i z czwartej właśnie tej części, z czwartej strony, ten, który tam jest, widzi przepiękny widok na całą Dolinę Rieti. I to było celowe zamierzenie dla tych, którzy w tamtym miejscu, tak jak Franciszek, się zatrzymywali, dla jego naśladowców, jego braci, którzy chcieli na jakiś czas tam pójść i oddać się modlitwie, pobyć troszkę bliżej Pana Boga, ale nie tak właśnie, żeby się zamknąć, nie na całe życie. Bo to była symbolika, która mówiła: okej, bracie, jesteś tutaj, potrzebujesz się modlić, potrzebujesz być blisko Pana Boga, potrzebujesz się oddać Jemu, ale pamiętaj, popatrz tam na dół, na ten piękny widok i tam jest świat, który na ciebie czeka, do którego, kiedy tutaj się napełnisz, powinieneś zejść, powinieneś wrócić i świadczyć swoim życiem i głosić dobrą nowinę. To jest franciszkowe podejście, to jest synteza tych dwóch elementów, takiego życia aktywnego i życia takiego kontemplacyjnego, ale to jest też takie franciszkowe nawrócenie, więc to nie jest porzucenie świata. I wracając do tego tematu nawrócenia, to jeszcze to jest ciekawe, że u Franciszka to nie jest jeden moment. To jest oczywiście radykalna przemiana w jego życiu, kiedy on już nie żyje tak, jak do tej pory żył, kiedy widać, że jego styl życia się zmienił. Ale Franciszek sam podkreśla, że to jest równocześnie pewien proces. Czynienie pokuty, życie w pokucie, to jest coś, co się robi przez całe życie. To nie jest jedna decyzja, to nie jest jeden moment, to nie jest tak, że ja raz coś zrobię i całe życie mam już teraz zaprogramowane. Nie. To jest pewien styl życia, w który wchodzę. Przemieniłem się, odkryłem Boga i teraz żyję w pokucie. Franciszek, kiedy pisze list do wiernych, tak zwany, czyli do wszystkich wiernych, którzy gdzieś tam pragną znać Pana Boga i kierować Jego wskazaniami, to on dzieli ten list do tych wszystkich ludzi na dwie części. I zwraca się do tych, którzy czynią pokutę, i do tych, którzy nie czynią pokuty. Podział jest ewidentny.
To, że czynię pokutę, to nie znaczy, że jestem teraz nie wiadomo jak wielkim grzesznikiem. Nie. To znaczy, że jestem na drodze nawracania się. To znaczy, że ciągle są rzeczy, które potrzebują się we mnie zmieniać, ale jestem już na dobrej drodze. Czynię pokutę i nie muszę się zniechęcać tym, że pewne rzeczy jeszcze wymagają dużo cierpliwości, wytrwałości i pracy nad sobą. Jest to pewien styl życia. Żyję w pokucie. I to, mimo że wymagające, bo to znaczy, że to może trwać i trwać i trwać w przyszłości, równocześnie to jest też taka dobra nowina w tym zawarta, dobre przesłanie, bo to pokazuje, że jesteśmy w drodze, że tak jak Bóg jest cierpliwy, tak my powinniśmy być cierpliwymi wobec nas samych, bo to zakłada, że nie jestem jeszcze doskonały, że jestem w drodze i pewne rzeczy wymagają czasu, że pewne rzeczy ciągle gdzieś tam będą jakoś mnie kłuły i uwierały w moim życiu i potrzebują czasu, że nie muszę od razu być teraz perfekcyjny w 100%, że nie w taki sposób się to moje życie zmienia, ale że nieraz to jest proces, więc muszę na siebie też popatrzeć z cierpliwością. Ważne, żeby tak jak w przypadku Franciszka było na początku, podjąć decyzję, zmienić kierunek, wejść na drogę pokuty, wybrać te wartości, którymi teraz chcę się kierować i wtedy już jestem na dobrej drodze. Niech Pan Bóg też wspiera nas w takich działaniach i w tym, co w nas ciągle jeszcze wymaga nawrócenia. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem.